Są Watermelon. Dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku. Oczywiście z Minecraft Więzienie. Słuchajcie, dawno Minecraft Więzienie nie było, chyba z 2 albo tydzień. Stoję przy autobusie. Bo mnie to zastanawia, dlaczego autobus stoi pod domem. Nieważne. Lecimy sobie do domu. Z powrotem wynająłem to Lambo. Koszt wynajmu to 2000. To wymyka z naszego konta. A, pstryka mi palcem nie zabolał. Wymyka się z naszego konta. No i teraz szybko sobie lecimy, no bo dzisiaj musimy jednak parę spraw ogarniać. A mianowicie jeszcze musimy opłacić ochroniarzy. Ja chyba też drzwi zamykałem. Dobra, nieważne. Musimy opłacić ochroniarzy. Kurde, zniszczyłem aż ochroniarzy. Czemu tu wszystko jest pootwierane? No i właśnie, jak poopłacamy, no to będziemy już ze wszystkim kwita. Bez kitu my ich nie opłacaliśmy chyba z 5 albo 6 odcinków. Albo mniej. Ej, ej, ej! Wy coś tu otwieraliście? Aha, słyszeliście coś i myśleliście, że to ja. No. Jeśli coś zginęło, to wam nic nie płacę i się rozliczymy inaczej. No w kuchni chyba nic nie miałem. Chociaż czekajcie, czekajcie, czekajcie. Czy ja coś w kuchni miałem? Tu pieniądze mamy, dobra. I teraz lecimy do studia, bo studio tam miałem jakieś 10... Nie przesadzajmy, 5000 tam miałem. Super, okradli nas. Uff, okradli nas. Ej, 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 ej. Słuchajcie. Nie zapłacę wam nic, bo mnie okradli. Powiedzieli, że zaraz będą wzywać jakichś detektywów czy kogoś i będą odciski palców robić, no i postarają się znaleźć. No co za debile, no okradli mnie na 5000, no tam 5000 miałem, a więc 5000 znika z naszego konta, no bo tych pieniędzy jednak tam nie mamy. Ja pierdolę, co za debile głupie, no nie umiał nawet pilnować, no debile, no. Dobra, wiecie co? Tragedia, tragedia. Tutaj też trzeba zamknąć. O, jeszcze mój ten Cybertruck stoi. Ja pierdzielę, no okradli nas, to nie. Tak, już wam mówię. Jesteśmy stratni 20 tysięcy, bo komputery poznikały, monitor zniknął i dwa laptopy, które były warte bardzo dużo. Jeden laptop był 2,5 tysiąca wart, no to jeden. To dwa jest 5 tysięcy, komputery to tam 2000 za sztukę. Pieniądze, no i tak tam parę rzeczy, no.
Patrzcie, wróciliśmy po jakimś czasie do właśnie Blackburga. Tak, to jest Blackburg? No i nas okradli. No, przez ostatnie odcinki się mega dziwne rzeczy dzieją, no bo najpierw tak. Najpierw ukradli nam Teslę. Rozbiliśmy gang. Teraz napadają na nasz dom. Okradli nas, okradli nas. No i teraz, no nie wiem, co ja mam zrobić, bez kitu. Jeśli na przykład będziecie mieć jakiś pomysł, no to piszcie w komentarzach, kto to w ogóle może być, no bo ja myślę, że to jakiś gang może być. No bo wtedy im nie, da się do tego autobusu wziąć? O, da się? Kluczyki są? Dobra, to się jedziemy wynosić. Dobra, wiecie co, że przypomnę. Parę minut więcej zostało. Ej, no nie, no jakby... Ja pier... Niech oni lepiej ściągają tego skubańców i musimy ich w następnym odcinku znaleźć, bo jeśli ich nie znajdziemy, no to jesteśmy jednak stratni, no to 20 tysięcy. No i to będzie mega lipa, no i będą nas częściej okradać, no i to będzie mega, ale to mega słabe. No bo jak będą nas częściej okradać, no to... No. Ja myślę, żeby na razie może sprzedać, może nie sprzedać, ale może się wyprowadzić z tego domu, jak sprawa ucichnie, to ten, może wylecimy z powrotem do Liberty City. Dawno w Liberty City szczerze nie byliśmy. No bo do Liberty City też by mogliśmy tam wylecieć, bo tam przecież mamy tą naszą tam rezydencję. No chyba mamy, co nie? Dobra. Tu na szczęście komputerów nie miałem, bo kompy niektóre są w właśnie Tesli pochowane. Tragedia. Okradli mnie, no. Dobra, wiecie co? Ja w następnym odcinku będę musiał ich porozpierdzielać. Dzięki za oglądanie tego filmu. Dzisiaj jeszcze nagrałem survival. Trzymajcie się, no i piszcie komentarz jutro i pojutrze i pojutrze. Cały tydzień dzisiaj, od niedzieli aż do piątku macie codziennie Minecraft wiezienie. Trzymajcie się, no i cześć. Taki maraton.